Krakowianie wygrali na wyjeździe z Buskowianką 29-26. Było to zacięte spotkanie. Do przerwy był remis. W drugiej połowie zarysowała się nieznaczna przewaga Krakowian.
Bardzo trudna przeprawa przed graczami z Tarnowa.
Igor Mróz. I jest trafienie Patryka Kwarcińskiego 1-1.
Tutaj stoją Tarnowianie, tutaj widzimy zmianę. Gasin, który trochę został poddenerwowany przez Sikorę, został zastąpiony notabene przez Jacka Sikorę, grającego w ekipie z Krakowa.
I młodszych w Zakopanem trenują podopieczni Rafała Bernackiego, niegdyś świetnego bramkarza, a obecnie znanego z drugiej ligi jako trenera SMS 3 Kielce, Jacek Sikora.
No i AGH już zbudował czterobramkową przewagę, a przed chwilą mieliśmy szansę na doprowadzenie do kontaktu. Tarnowianie nie mogą takich sytuacji stuprocentowych marnować, jeżeli tutaj o czymś dobrym myślą dla siebie w tym meczu. No tak jak teraz, Kołowy, czysta pozycja, mógł tutaj rzucać, próbować rzut normalnym, mocnym, silnym rzutem pod poprzeczkę, natomiast tutaj no, próbował techniczną rzutem wkrętką, kompletnie nieudanym. Teraz Sikora błąd, faul w ataku.
I druga strona Wajda, teraz już bezlitośnie. Interwencji Peroński i Sądowicz to bramkarze komplementarni o odmiennych stylach, uzupełniający się, o różnej fizjonomii. 2 metry mierzy Peroński.
Trochę teraz rozumiemy i rozgrzeszamy Gasina za to wcześniejsze zachowanie. Pewnie też dlatego musiał zejść, żeby zostać opatrzony.
Zmiana strony, był Choim, teraz Bednarz. Koronkowo układają sobie akcję ofensywną i jest Kociuba. Kociuba to jest zawodnik.
No oni, jeszcze raz to powtórzmy, oni nie mogą w dzisiejszym meczu przepuszczać takich okazji, jeżeli chcą tutaj wywieźć jakieś punkty z Krakowa.
Adrian Najuk w sobie znany sposób.
Spokojnie, próbują zagrać do pewnej pozycji Tarnowianie. Nie śpieszą się.
Teraz na kole ustawiony Kwarciński, nietypowo, Porębski i Kociuba. Teraz Bednarz, ależ stanowczy rzut Kacpra Bednarza. Się pomylił zarówno z Vive 2 Kielce, jak i Buskowianką, łącznie 0-2 w tym elemencie, ale skuteczność całościowo wysoka w tym sezonie 27-34. To jest statystyka Najuka, ale odpowiada Kacper Bednarz, ale konsekwentnie, skrupulatnie, z dbałością o detale krakowianie. Michał Gasin pokusił się o rzut. Hołda za pierwszym razem skutecznie, lecz za drugim razem Mateusz Bujak pospieszył z dobitką.
Także no, mają tutaj przewagę jednego zawodnika.
Kwarciński i Mądel. Kwarciński zamarkował podanie, a zdecydował się na rzut i to był dobry wybór. Dając Mądel, piłka chodzi jak po sznurku. Mądel,
Już gra pasywna, muszą rzucać.
podanie w poprzek. Kociuba i piłka zatrzepotała w sieci niemal równo z końcową syreną.
Kapitalny rzut, ale
15-14 prowadzą po 30 minutach krakowianie. Ta zaliczka przed drugą odsłoną.
Peroński był bardzo blisko, tutaj pechowo dla niego piłka od dwóch słupków wpada do bramki. No i mamy remis. Pierwszy raz od stanu 0-0, ale Sikora ze skrzydła. Pierwszy raz w tym meczu.
Mróz to jest akurat 19-letni prosperujący, rozgrywający i Kwarciński. Mróz, mózg operacyjny tarnowskiego zespołu Choim do skrzydła, tutaj jest Wajda, a on dzisiaj prezentuje się całkiem dobrze.
Bardzo dobrze obronił ten rzut, no ale wcześniej Wajda świetnie tą piłkę odzyskał, świetnie się obrócił, także no to akcja bardzo dobra, no ale potem już trochę za bardzo chyba dał się ponieść młodzieńczej fantazji, zamiast spróbować oddać. Ostro Sikora! Kapitalnie z drugiej ligi i zdobyć już czteropunktową przewagę.
Najuch przyspiesza, Bielec, kapitalne podanie do Jewiarza, a ten w sobie znany sposób zawodnicy z Krakowa.
Tak, wydaje się, że teraz AGH wyższy bieg wrzucił. Bardzo dobrze grają w ataku, też w obronie nie odpuszczają bardzo twardo i Tarnowianie teraz no naprawdę mają dość spory problem i do tego jeszcze Peroński zaczął kapitalnie bronić. Znowu kapitalne podanie do Łuczyńskiego. No fantastycznie.
Powtórka akcji sprzed kilkudziesięciu sekund. Teraz Mondel, Choim, Kociuba, Kacper Szydło nie składa broni. Wespół z nim Jacek Sikora, teraz Kociuba. Znalazł przestrzeń Przemysław Mondel. Widzimy, to jest zawodnik praworęczny.
Z AGH-em, no a jeżeli tak będą rzucać, no to nie mają czego szukać tutaj, nie będą w stanie po prostu odrobić tej pięciobramkowej straty, która zaraz może już wynosić 6 bramek, bowiem AGH w ataku.
Otóż to, przewaga już jest porządna. Mikołaj Wójcik, kapitalny rzut.
No i w tych właśnie kluczowych dla tego spotkania momentach AGH wychodzi zwycięsko i robi potem fantastyczne kontry, tak jak to widzieliśmy dzisiaj już parę razy w tym spotkaniu.
W natarciu goście z żarliwością Choim i pocelował Mateusz Choim.
I w jeszcze łatwiejszy Szydło wpisuje się na listę strzelców w dzisiejszym spotkaniu.
Otóż to podanie było łagodne, rozkojarzeni byli tarnowianie, a to w seniorskiej piłce ręcznej kończy się stratą gola. Kociuba!
Natomiast AGH ciągle ma możliwość, żeby licznik dzisiaj przekroczył 30.
Gasin
Kapitalnie Gasin! No on pokazał właśnie to.
na najwyższym szczeblu. To końcówka lat 90. i Hutnik w składzie m.in. ze Sławomirem Szmalem. Kwarciński w okienku!
Ależ rotacja miała ta piłka, no fantastyczny rzut. Grali końcówkę pierwszej połowy w stosunku 3-0. Może będziemy teraz świadkami podobnej sytuacji. Jak na razie Tarnowianie dobrze po czasie 1-0.
Nastąpiły roszady, ale Michał Gasin się nie zatrzymuje.
A przez pozostałe 50 minut meczu ani razu, także no końcówka należy na pewno w tym spotkaniu do Gasina.
Rozkwita atak Tarnowian. Chcieliby ten mecz zakończyć owocnym akcentem i się udało. Michał Łabno.
Jeszcze AGH będzie odda rzutem Miodoński, ale tak, ten rzut no nie mógł zrobić nic złego defensywie Tarnowian. I koniec spotkania, drodzy Państwo, 31-25.